Otwieraj sejf, Lili. Już, myślę, że znowu jest tam coś magicznego. Dziwne. To zwykły KitKat? Nie ma w nim nic szczególnego. Ojej! Dlaczego jest taki długi? To niekończący się KitKat. Wow, czyli możesz podzielić się nim z przyjacielem. Nie mogę, Zak, sorry. Wiedziałem, że ten plan nie zadziała, więc mam inny. Co ty zrobiłeś, Zak? To było niechcący. Przez ciebie upadłam. Rozciąłeś mojego niekończącego się KitKata? Musiałem to zrobić, bo nie chciałaś się podzielić. I nie mam zamiaru. Sama to wszystko zjem. A ty możesz siedzieć i zazdrościć. Aż mi ślinka cieknie. Tak bym chciał go spróbować. Obawiam się, że nie zostawi nam nawet kawałka. Zobacz, jak zachłannie je. Lili, przydałaby ci się lekcja dobrych manier. To nie ma znaczenia.